Witamy serdecznie wszystkich miłośników starego audio.
Na naszym kanale Audio Azyl. Zapraszam również naszą stronę internetową wehikuł myślnik czasu kropka com. Dziękujemy serdecznie za komentarze, subskrypcje, Patronite'a oraz zrzutkę.
Właśnie dziękujemy za to bardzo, gdyż te sprzęty, które dzisiaj tutaj stoją między nami, to właśnie są sprzęty, które wróciły z serwisu i zawdzięczamy ten program panu Czarkowi z Gdyni, który te właśnie urządzenia przekazał do naszego muzeum. A wiadomo, sprzęty mają swoje lata, muszą być przeserwisowane, aby mogły wziąć udział w programie, także dziękujemy wszystkim tym, którzy nas w tym oczywiście wspierają. Całą historię opowiem może w trakcie prezentacji, a dzisiaj oczywiście nasze M M.
Tak, oczywiście magazyn muzyczny z października osiemdziesiątego dziewiątego roku, pięćset pięćdziesiąt złotych i dzisiaj moja ulubiona grupa Queen. Queen, czy to naprawdę cud, czy nie? Cud? Chyba nie, ale niewątpliwie fantastyczna płyta z muzyką pop. Kręta i długa była droga, jaką przewędrował kwartet Queen, od bombastycznych, nadętych rockowych oper po bardzo rytmiczne, chwytliwe kawałki z The Miracle. To zaskakująca ewolucja, ale najtrudniej jest zrobić coś prostego i jednocześnie dobrego. Album The Miracle przypomina znakomicie zorganizowaną wycieczkę w krainę zwaną pop music. Czterech panów w średnim wieku wie na ten temat chyba wszystko. Dlatego obcowanie z nimi w roli przewodników to prawdziwa frajda. Freddie nie musi już nikogo przekonywać o zaletach swego głosu. Porażająca jest lekkość, z jaką porusza się on po różnych gatunkach. Nawet kiedy powtarza ciągle cztery zdania, będące tekstem kawałka My Baby Does Me, jest zwyczajnie niepowtarzalny. A szept w zamykającym pierwszą stronę The Invisible Man przywodzi na myśl najlepszego konfidenta. Na płycie Queen nie mogło rzecz jasna zabraknąć sporej dawki heavy metalu. Brian May może służyć za wzór powściągliwości w graniu solówek, które jednocześnie olśniewają swoją intensywnością.
W zależności od charakteru utworu May eksploduje wariackim popisem szybkości lub gra z bluesowym feelingiem. O tym, jak ważna i sprawna jest sekcja rytmiczna Queen, najlepiej świadczą nieudane płyty solowe poszczególnych królówek. Repertuarowa, beztroska i bezczelna Queen na The Miracle warta jest peanów greckich mistrzów. Komu bowiem można byłoby wybaczyć kalkowanie zapomnianej Tiny Charles w ultrapopowym kawałku Rain Must Fall lub powtórkę z Moredora wydanym na singlu Breakthrough. Nikt też nie podrabia tak pięknie beatlesowskich harmonii jak Queen w pacyfistycznym manifestie zatytułowanym The Miracle. Na szczęście pozostałe teksty są bardzo lekkie, wręcz frywolne. Wystarczy jednak posłuchać swoistej spowiedzi Was It All Worth It, by w kilka minut usłyszeć dosłownie wszystko, co grupa Queen nagrała przez siedemnaście lat istnienia. Aranżacja i wykonanie powalają na kolana. Queen, niczym Bowie, pokazał, że starsi panowie nadal dyktują rockową modę. Najlepsza płyta z muzyką pop pierwszej połowy tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, tak na sto procent to Miracle.
No tak, któż by nie tęskniłby za starym składem e, grupy Queen.
Oj, to prawda.
No, niestety tego się już odtworzyć nie da, ale e, kto wie, technologia idzie tak daleko, że tworzą już hologramy i tak dalej. Kto wie, czy jeszcze Freddie nam kiedyś znowu na scenie nie zaśpiewa.
Ale to już nie będzie to samo, moim zdaniem, mimo wszystko.
No, oczywiście, ale zawsze, zawsze coś. No, a dzisiaj pokażemy coś, na czym chciałby się kiedyś posłuchać właśnie nagrań zespołu, zespołu Queen.
Oczywiście zapraszamy.
Sprzęty te, tak jak i my, mają swoje lata i oczywiście od czasu do czasu nie domagają, ale mimo wszystko chciałbym Was do tego namówić, abyście poszukiwali tych starszych modeli, pięknych magnetofonów, które po serwisie no, naprawdę odwdzięczają nam się miłą pracą i miłą muzyką. Oczywiście przed samym <laughs> tym programem uległ awarii ponownie ten magnetofon, który co prawda wymieniłem mu paski, ale niestety musiałem jeszcze rozebrać mechanizm i wyczyścić jedną rolkę, bo po prostu no, nie nawijał prawidłowo taśmy. No i takie rzeczy się dzieją. Trochę podziwiam tych ludzi, którzy serwisują to, gdyż no, przejrzeć każdy detal, każdy kondensator, cały mechanizm, to jest naprawdę ogrom pracy.
I nadal nie mamy gwarancji, że będzie to na wiele, wiele lat, gdyż nigdy nie wiemy, który element, mając już pięćdziesiąt lub więcej lat, może w każdej chwili ulec awarii. Za te cztery sprzęty dziękuję tutaj bardzo serdecznie panu Czarkowi z Gdyni, który postanowił je przekazać do naszego muzeum z tego względu, że chciał, aby te urządzenia pozostały dla przyszłych pokoleń, aby młodzi ludzie, którzy kiedyś być może się zainteresują tym wszystkim, przyjadą i będą mogli obejrzeć, jak te sprzęty wyglądają, jak grają. I z tego względu jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy i pozdrawiamy. Yy, oczywiście sprzętów jest jeszcze kilka, ale są na razie jeszcze w serwisie, bo nie wszystko jestem w stanie naprawić sam. Muszę się wspierać cały czas wiedzą kompetentnych osób, które no, elektronikę bardzo dobrze znają, a niektóre uszkodzenia wymagają niestety rozbiórki yy, i niektóre te magnetofony są naprawdę bardzo, bardzo skomplikowane. Ale to nie wszystko dobrych i złych wieści, bo w ostatnim programie prezentowałem wieżę Fischera. No i jakby to powiedzieć, tego być może tutaj teraz nie widać, ale cała ta wieża z tyłu jest już przebudowana, gdyż no, jeden ze wzmacniaczy po programie odmówił posłuszeństwa ponownie, <clears throat> no, musi trafić znowu na serwis i postanowiłem wtedy całą ją przebudować, zrobić wszystko trochę inaczej i y, nagrać kasetę magnetowidową, gdyż posiadam taki jeden magnetowid, który obraz ma nieszczególnie ładny, ale jest hi-fi stereo i dźwięk naprawdę pięknie nagrywa i postanowiłem go tam postawić i do tego tematu wrócę i pokażę Wam to wieżę y, po zmianach, które tam nastąpiły, bo wzmacniacz został wymieniony na inny i tak dalej, i tak dalej. I jest to moim zdaniem ciekawa konfiguracja, może kogoś zainspiruje, ale żeby się nie powtarzać, to będziemy mieli teraz trochę inne odcinki, a do tamtego tematu obiecuję wrócić. A tutaj co mamy dzisiaj na naszym stole? Mamy magnetofon N A D model dziewięćset z pięknymi, naprawdę pięknymi, dużymi wskaźnikami wychyłowymi. Te wskaźniki wychyłowe są po prostu no, jak wielkie okna z wycieraczkami. No, jest to coś naprawdę pięknego. Powyżej mamy Sansuia S C trzy tysiące. Wskaźniki, jak widzicie, no, już są mniejsze, ale również y, ładnie umieszczone. Sprzęt jest również bardzo ładny, y, w miarę duże okno, no, bo ten na dole to jak widać tutaj jest kaseta ładowana Poziomo w ten sposób, także nie mamy możliwości obejrzeć jakby takiej ładnej szpulki w środku. Powyżej S C pięć tysięcy trzysta, również Sansui, na czarnych wskaźnikach wychyłowych, również bardzo ładne, tak jak Pionier robił w modelach z końcówką osiemdziesiąt, czarne wskaźniki w amplitunerach. Jest to naprawdę również bardzo ładne. No i na samej górze już N A D, który ma zupełnie inne wskaźniki, już diodowe, ale to taka trochę, jakby powiedzieć, żeby nie wszystko było na wycieraczkach, coś, co no, może się komuś będzie zdecydowanie bardziej podobać. No ale pozwólmy im zagrać. Oczywiście za muzykę odpowiada dzisiaj N A D. Wszystkie magnetofony są podłączone kablami, tak żeby wszystkie wskaźniki pracowały. No a z tyłu za nami muzykę daje nam wzmacniacz J V C.
Ktoś mądry powiedział kiedyś tak mi: gdyby twój cały świat zapłonął ci, to znajdź wtedy jabłuszko te, które na ogniu tym upiecze się. Bo tylko gdy ognia próbę zdasz, to życie w ręku na zawsze już masz. Spytałem go, co jeszcze o życiu mi powiesz, jeżeli chcesz, to dużo się dzisiaj dowiesz. Jeżeli chcesz, to dużo się dzisiaj dowiesz. Żeby spełniać marzenia, to trzeba je mieć i konsekwentnie tego w życiu chcieć. Bo najwspanialszy spokój to sumienia jest, ale niewielu jest stać na taki to gest. I pewnych rzeczy w życiu zrobić się nie da, tak jak na przykład nie da się opluć nieba. Spytałem go jeszcze o młodości sens, bo to dla wielu jest ciekawy kęs. Miłość, mój chłopcze, jest dobra na kaca i jak ten kamień rzucona nie wraca. A przyjaźń czy jeszcze w ludzkich sercach gości? Uczucie to dzisiaj jest rzadsze od miłości.
Nie wiem oczywiście, który
A czy pieniądze są w życiu aż ważne? Tak, to nie pieniądze są ważne, lecz ich brak.
magnetofon najbardziej Wam przypadł do gustu, ale mam nadzieję, że miłośników wycieraczek nie brakuje.
Co najsmutniejsze jest u schyłku życia, wtedy gdy liczy się każdy dzień życia.
Niestety najtrudniejsze jest
I co jest najfajniejsze? No, najfajniejsze jest chyba to, że w tych urządzeniach te wskaźniki pracują naprawdę żywiołowo. Nasz Radmor, no niestety każdy, kto y, miał ten y, Radmora, ten amplituner, no to zdaje sobie sprawę, że te wskaźniki działały tam bardzo, bardzo pomału, tak samo jak w naszym koncercie y, magnetofonie szpulowym, to te wskaźniki zawsze tak sobie spokojniutko pracowały. No, może ktoś lubi takie bardziej, jakby to powiedzieć, wyciszone, ale no tutaj mamy na przykład kilka wersji i trzeba przyznać, że ten na dole, N A D, również pracuje bardzo spokojnie. Te wskaźniki pracują bardzo, bardzo spokojnie. Inaczej jest w Sansujach, gdzie te wskaźniki naprawdę pracują bardzo szybko. A więc każdy z tych magnetofonów ma swoje oczywiście zalety. No, jeżeli chodzi o ich rozbudowanie, to ten tutaj S C pięć tysięcy trzysta posiada najwięcej funkcji. Poczytajcie sobie o nim, nie będę omawiał detali, no bo oczywiście to jest taka trochę mobilizacja dla każdego, że jeżeli by go taki zainteresował, no to może o nim coś poczyta. Tutaj na przykład w tym magnetofonie takim wyjątkowym jakby wskaźnikiem pracy taśmy jest tutaj właśnie, są te okienka zapalające się. Jest to taki cylinder w środku z wycięciem, który się obraca i po prostu daje taki właśnie efekt. I w momencie, kiedy to nie pracuje, to również magnetofon się wyłącza, bo jest tam czujnik obrotów, a więc no, jest tych pasków dość dużo. W ogóle tutaj te paski są prowadzone w taki dość specyficzny sposób, aby się dostać do góry, do licznika z mechanizmu, który jest na dole. No, jest tam trochę rolek, które przekierowują ten pasek w górę. No, musi ten pasek być w miarę dobry, bo jeżeli już jest odkształcony, no to nie chce wówczas pracować jak należy, bo się po prostu to wszystko zacina. No ale yy, jakby to powiedzieć, yy, wszystko jeszcze na razie jest yy, do zrobienia, do otrzymania i możemy te paski kupić, wymienić i sprzęty te yy, pięknie pracują i odwdzięczą nam się na pewno bardzo miłą pracą. Oczywiście kaseta Maxelka. Moim marzeniem jest, żeby te właśnie urządzenia wszystkie miały te Maxele w magnetofonach. W Technicsie udało mi się umieścić te kasety w środku. Mam jeszcze ich kilkanaście, może no, rzekłbym nawet kilkadziesiąt. Będę umieszczał je w muzeum, w magnetofonach, bo one naprawdę pięknie wyglądają, a dla każdego miłośnika starych czasów to te kasety i oczywiście polski Pewex to są wspomnienia, które się nigdy nie zacierają.
Niebawem te magnetofony trafią na naszą stronę internetową, sfotografujemy je i oczywiście postawię w muzeum i podłączę tak, aby mogły pracować i aby można było obejrzeć je i jakby to powiedzieć, posłuchać i dotknąć. Także jeżeli ktoś będzie chciał przyjechać w najbliższym czasie i obejrzeć je na żywo, to oczywiście zapraszamy. Prosimy oczywiście o wcześniejszy kontakt mailowy. Mam nadzieję, że Wam się te magnetofony podobały. Być może ktoś zacznie już szukać jednego z nich i być może uda się uratować kolejny magnetofon przed zniszczeniem, no bo przecież niestety wiele tych sprzętów jest nadal wyrzucanych i no, trafiają na recykling, a moim zdaniem bardzo to jest wielka szkoda, bo są to bardzo często prawdziwe, moim zdaniem, no, arcydzieła sztuki. A wiem, że przygotowałaś jeszcze ciekawy artykuł o innej płycie dla równowagi.
Tak, ponieważ tak, bo jest tutaj zestawienie różnych płyt, które wyszły w, dwa, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku i tutaj e, są ocenione od jeden e, do dziesięciu, jeden to dno, a dziesięć to rewelacja.
O.
No i oczywiście grupa Queen dostała dziesięć punktów, czyli rewelacyjna płyta. Natomiast chciałabym tutaj podać również e, polską e, płytę Formacja Nieżywych Schabów, e, Wiązanka melodii młodzieżowych. Ta płyta powinna się ukazać wtedy, kiedy miała się ukazać, to znaczy latem ubiegłego roku. Wszyscy chyba pamiętamy, jak wielkim hitem był wówczas Klub Wesołego Szampana. Piosenkę tę śpiewała niemal cała Polska. Zresztą cały krążek jest zbiorem przebojów. siedem z jedenastu utworów znalazło się w różnych zestawieniach najpopularniejszych utworów. Szkoda tylko, że ukazał się w momencie, gdy zespół, który nagrał już materiał, właśnie nie istnieje. Co prawda formacja Nieżywych Schabów funkcjonuje nadal, ale bez dotychczasowego lidera i wokalisty Jacka Pałuchy, z którym zawsze była utożsamiana i co tu ukrywać, dzięki któremu stała się grupa tak popularna. Mimo tej wydawniczej paranoi, wiązanka melodii młodzieżowych znakomicie się moim zdaniem broni właśnie melodiami. Dostaliśmy do rąk zbiór lekkich, pomysłowo zaaranżowanych piosenek. Udanie wykorzystano altówkę, wiolonczelę i w połączeniu z dość prostym elektronicznym brzmieniem zespołu dało to interesujący efekt. Na szczególną uwagę zasługuje oryginalne, pełne specyficznego, surrealistycznego humoru teksty Jacka Pałuchy.
Nie ma w nich brudnych ulic, polityki, karabinów i podobnych rekwizytów, niemal niezastąpionych u młodych polskich kapel. Jest za to zabawna i stojąca na naprawdę wysokim poziomie żonglerka słowami i sytuacjami. A takie kawałki jak Swobodny George czy Radość młodego Niecponia to prawdziwe perełki, które mogą z powodzeniem istnieć również bez muzyki. Prawdopodobnie właśnie z powodu tych tekstów wysunięty został wobec formacji zarzut, że zespół nie gra muzyki rockowej, tylko studencką, albo zgoła jest jakimś muzycznym kabaretem. Prawdę mówiąc, zarówno konstrukcja utworów, jak i charakterystyczny sposób śpiewania wokalisty wskazują, że jest w tym twierdzeniu sporo słuszności. Ale na dobrą sprawę, czy rzeczywiście jest aż tak? To istotne? Ważniejsze jest chyba to, że longplayowy, rockowy, popowy czy kabaretowy, kabaretowy jest po prostu udany i że możemy posłuchać inteligentnie zrobionej, niebanalnej muzyki rozrywkowej, której tak bardzo niestety, ale u nas w Polsce brakuje. I yy, ta płyta otrzymała tutaj siedem punktów, siedem, czyli ocenione jako dobra. Mamy jeszcze płytę Maanamu Się ściemnia, która otrzymała tylko pięć punktów, czyli przeciętna. Mamy również takie płyty jak Różni wykonawcy, Bielszy odcień bluesa, siedem punktów, czyli dobra. E, co tutaj mamy dalej? Great White, Twice Shy Capital. E, I tutaj mamy cztery punkty dla zespołu, czyli już niestety słaba. I Kingdom Come, In Your Face. I tutaj mamy pięć punktów, czyli przeciętna. Czyli tych kilka płyt jest porównanych i ocenionych.
No tak, w tamtych latach muzyka odgrywała w naszym życiu dużo większą rolę, wydaje mi się, niż w dzisiejszych czasach, więc yy, tego typu zestawienia, nawet nie wiem, czy dzisiaj są jeszcze robione, bo nie wiem, czy ktoś to czyta, ale no, oczywiście w dawnych czasach yy, zespoły Lombard, Maanam, Perfect, no to no, przetrwały na szczęście do dzisiaj i yy, ich muzyka zawsze mnie cieszy i zawsze yy, bardzo chętnie chodzę na ich koncerty. No tak, ale yy, mamy też jeszcze paczki. Yy, będą w kolejnym odcinku, bo dotarły do nas już dawno temu, ale ze względu na to, że po prostu nie mieliśmy możliwości kręcić filmów, yy, zostały yy, zamknięte i czekają w tej chwili na otwarcie. Także wszystkich, którzy są zainteresowani ich zawartością, zapraszamy do kolejnego odcinka. I oczywiście dziękujemy wszystkim tym, którzy subskrybują nasz kanał, którzy piszą komentarze. Mam nadzieję, że zobaczymy się również w kolejnym odcinku i jeszcze raz do zobaczenia.
Do widzenia.